Wielka wyprawa małych szczeniaczków. Był piękny i pogodny poranek. Słońce wstało jakby trochę szybciej, a na niebie nie było ani jednej chmurki. W zagrodzie gospodarza Emila rozpoczynał się dzień jak co dzień. Tylko kogut zapiał tego ranka dużo wcześniej niż zwykle i wszystkich pobudził. Dlaczego już nas obudziłeś? Spytała dumnego koguta mała szara myszka. Nie mogłem dłużej spać. Słońce pojawiło się nad horyzontem, więc musiałem już zapiać. Nawet gospodarz i jego żona wyglądali na zaspanych. Właśnie wyszli z domu i ziewając zabrali się do pracy. Gospodyni jak zwykle poszła do obory, żeby wydoić krowy. Jej mąż, Emil, najpierw musi nakarmić kury w kurniku ich ulubionym ziarnem, a potem wyjdzie do pracy w polu. Zwykle towarzyszy mu wierna suczka Misia, ale od kilku tygodni Emil zostawia ją w zagrodzie. Nic dziwnego. Misia niedawno została mamą czterech słodkich szczeniaczków. Teraz bawią się wesoło, gonią i robią fikołki na trawniku, bo jeszcze nie wolno im oddalać się na dłużej od psiej budy. Jesteście za małe na dalekie wędrówki, ostrzegała je mama. Ale one bardzo chciały zobaczyć, co jest za trawnikiem, hen, daleko od ich budy. Pozwól nam choć raz rozejrzeć się po okolicy. Będziemy ostrożne, poprosiły pieski mamę po śniadaniu. No dobrze, zgodziła się mama. Dzisiaj możecie pobiegać po podwórku trochę dalej. Obejrzyjcie sobie wszystko, tylko uważajcie na siebie. Hurra! Zawołały uszczęśliwione pieski i już ich nie było. Kiedy Misia uznała, że już wystarczająco długo są za, z dala od domu i powinny wrócić, zaczęła je nawoływać. Ale odpowiedziała jej cisza. Zaniepokojona mama postanowiła wyruszyć na poszukiwanie maluchów. Początkowo biegała ich tropem z nosem przy ziemi, ale ślad się nagle urwał. Za to gdzieś z daleka usłyszała wesołe poszczekiwanie. Może to któreś z moich dzieci, pomyślała i zawołała je głośno. Odpowiedzi nie było. Pobiegła więc dalej. Najpierw skierowała się w stronę sadu. Rosło tam mnóstwo drzew z pysznymi, słodkimi owocami. Może skusiły któreś z jej dzieci. W sadzie było jednak pusto. Nagle gdzieś od strony króliczych klatek dobiegło ją jakby ciche skomlenie. Pewnie to jeden ze szczeniaków zawędrował aż tam i zabłądził. Pobiegła szybko w tamtym kierunku, ale na miejscu zastała tylko kocią mamę z jej małymi kociętami. Nie widziałyście przypadkiem moich maluchów? Spytała, ale kocięta w odpowiedzi tylko zachichotały. Owszem, odezwała się ich mama. Jedno z twoich dzieci było tutaj i próbowało bawić się z moimi urwisami, ale podczas zabawy któryś z nich drapnął je w nosek, więc uciekło.
Misia pobiegła dalej. Gdzie one się podziały? Zastanawiała się głośno po drodze, a w końcu postanowiła zajrzeć do ogródka warzywnego. Tymczasem jeden ze szczeniaków wciąż jeszcze uciekał przed ostrymi kocimi pazurami, aż w końcu zatrzymał się zadyszany. Czemu one tak drapią? Zastanawiał się głośno, pocierając bolący nosek. Na przyszłość muszę uważać, gdy spotkam jakieś obce zwierzątko. Właśnie w tej samej chwili pojawiło się przed nim nagle jakieś obce zwierzątko. Miało cztery nogi, ogonek, dwa małe różki na głowie i małą, śmieszną bródkę. Cześć! Zawołał piesek. Kim jesteś? Zwierzątko odpowiedziało przyjaźnie. Jestem małą kózką. Pobawimy się? Pod warunkiem, że mnie nie podrapiesz. Zgodził się z wahaniem piesek. Kózka roześmiała się. Jak mam cię podrapać? Chyba nie zauważyłeś moich kopytek. I rozpoczęła się zabawa w berka. Zwierzątka biegały po łące, po zboczu, aż znalazły się w ogródku warzywnym. W tej samej chwili pojawiła się tam misia, która z radością powitała swoją małą zgubę. No dobrze, ale gdzie są pozostałe? Pomyślała, a zaraz potem dostrzegła królika, który siedział sobie wygodnie na podściółce ze słomy. Widziałeś moich dzieci? Spytała go. Niestety, królik nikogo nie widział. Trzeba więc było wyruszać na poszukiwanie pozostałej trójki. Psia mama i jej odnaleziony synek nie zauważyli nikogo w pobliżu i pobiegli dalej. Tymczasem drugi szczeniaczek wdrapał się z wysiłkiem na drewniane wiadro i obserwował z zainteresowaniem inne zwierzęta. Dlaczego tak mi się przyglądasz? Spytał koń. Bo nigdy jeszcze nie widziałem tak dużego zwierzęcia. Odparł z podziwem mały piesek. A może chcesz się na mnie przejechać? Zaproponował koń. Ale szczeniaczek przestraszył się i zaczął uciekać. Będę biegł bardzo wolno, zawołał za nim koń. Ale piesek był już tak daleko, że tego nie usłyszał. Na trawniku piesek spotkał małego króliczka. Śmiesznie wyglądasz z tymi wielkimi uszami, zawołał wesoło. Króliczek roześmiał się. Twoje uszy też wyglądają śmiesznie, bo opadają, odpowiedział i oba zwierzątka roześmiały się jeszcze głośniej. Pobawimy się w chowanego? Spytał króliczek i z radości aż podskoczył. A jak się w to bawi? Chciał wiedzieć zaciekawiony szczeniaczek, ponieważ nigdy dotąd nie słyszał o takiej zabawie. Ja schowam się gdzieś w pobliżu, a ty będziesz mnie szukał. Zamknij oczy i nie podglądaj. Zaczynamy! Zawołał mały króliczek i zniknął tak szybko, jakby go tu wcale nie było. Poczekaj! Zawołał piesek. Gdzie jesteś? Króliczek schował się w zaroślach za starą altaną. Pieskowi bardzo szybko udało się odszukać kryjówkę przyjaciela.
Teraz twoja kolej, powiedział króliczek. A piesek szybciutko ukrył się za pobliskim płotem i siedział tam cichutko jak trusia. Ale on też został niemal od razu znaleziony. Tyle, że znalazł go nie króliczek, ale własna mama. Cześć, mamo! Zawołał zdziwiony piesek, bo nie spodziewał się jej akurat tutaj. Odnalazłam już dwoje. Teraz czas na następną dwójkę, pomyślała psia mama. Cała trójka ruszyła na poszukiwanie pozostałych szczeniaczków. Tymczasem trzeci maluch schował się w altanie i ani mu było w głowie wracać do domu. Kiedy zobaczył mamę i dwójkę swoich braci, skrył się jeszcze głębiej. A gdy się oddalili, wybiegł wesoło ze swojej kryjówki wprost na trawnik, gdzie spotkał kwokę i jej, z jej małymi kurczątkami. O! Zdziwił się piesek. Co wy tu robicie? Wydziobujemy sobie ziarenka z ziemi, odparła kwoka. Chyba nie musicie za dużo ich wydziobać, żeby się najeść. Pewnie wam to zajmuje cały dzień. Masz rację, powiedziała kwoka. Szukamy naszych ziarenek od świtu aż po zmierzch. I ciągle nam mało. Mnie by się tak nie chciało, mruknął szczeniaczek, przyglądając się dziobiącym nieustannie w ziemi kurom. Cieszę się, że jestem psem. I mały piesek pobiegł dalej. Z daleka zobaczył stodołę. Sprawdzę, co tam się dzieje, pomyślał i pognał w jej kierunku. Stodoła, w której gospodarz Emil przechowywał siano i słomę, była od dawna miejscem spotkań wielu zwierząt. Duże i miękkie pryzmy siana świetnie się nadawały do zabaw małych kotków i piesków. Stanowiły też doskonałą kryjówkę dla myszek. Zanim jednak szczeniak wbiegł do stodoły, zatrzymał się, bo znów spotkał kogoś bardzo interesującego. Była to gęś z dwójką małych gąsiątek. Cześć, piesku, zagęgała gęś. Jeśli szukasz swojej rodzinki, to wszyscy są w stodole i baraszkują na sianku. Ale gęś wydała się szczeniaczkowi bardziej interesująca. Jakie wy macie długie szyje! Zdziwił się, a gęś roześmiała się głośno. Nie widziałeś jeszcze łabędzi? Ich szyje są o wiele dłuższe. Dłuższe? To chyba niemożliwe. Piesek machnął ogonkiem i wbiegł do stodoły. Tu rzeczywiście spotkał mamę i dwójkę swojego rodzeństwa. Mama przywitała go radośnie i czule polizała w nosek. A próbowała go szukać już nawet w pustych workach na ziarno. Szczeniaczki bawiły się jakiś czas w stodole, aż w końcu usłyszały głos mamy. Już czas do domu. Starczy na dziś tych szaleństw. Ale pieski mogły się bawić na miękkim sianku choćby przez cały dzień. Misia była jednak niespokojna o swoje czwarte maleństwo i musiała go jeszcze poszukać. Gdzie ono się mogło podziać, myślała, skoro nie zjawiło się nawet w stodole?
Tymczasem czwarty szczeniaczek najpierw schował się w jednym z pustych worków, a kiedy mama zaczęła do nich zaglądać, cichutko wyśliznął się i uciekł na podwórze. Wprawdzie czuł się już bardzo zmęczony, ale postanowił sam, bez niczyjej pomocy wrócić do przytulnej budy. Kiedy jednak znalazł się przed wrotami stodoły, oślepiło go jaskrawe słońce i zupełnie nie wiedział, gdzie jest. Smutny siadł na zielonej trawie i cichutko skomlał. Halo, halo, a któż tak rozpacza? Rozległ się nagle jakiś donośny głos. Był to kogut, który usłyszał smutne zawodzenie małego pieska. Piesku, co się stało? Skrzywdził cię ktoś? Spytał. Nie mogę znaleźć drogi do domu i nie wiem, gdzie jest mama, żalił się cichutko piesek. Jak mam trafić do mojej budy? Kukuryku! Zapiał kogut i nastroszył pióra. Nie martw się, mały, pokażę ci drogę do domu. Chodź. Po drodze spotkali kózkę. O, tutaj jesteś, zawołała. Mama wszędzie cię szuka. Teraz piesek już dojrzał znajomą budę i resztę rodzeństwa. Z głośnym szczekaniem pobiegł w ich kierunku. Zaczekaj, zawołał kogut. Nie potrafię tak szybko biegać na swoich dwóch nogach. Kogut ruszył pędem, usiłując dogonić pieska. Ten jednak zatrzymał się, bo znów zobaczył kogoś bardzo, ale to bardzo interesującego. Na jego drodze stanęła krowa. Muuu, ryknęła tak straszliwie, że piesek ze strachu znów chciał się gdzieś schować. Nie bój się, zawołała misia, która była świadkiem całej scenki. Krowa nic ci nie zrobi. Na dziś już dosyć tej zabawy wchowanego. Kiedy szczeniaczek usłyszał jej głos, zrozumiał, że jest już naprawdę bezpieczny. Wieczorem w zagrodzie zapanowała cisza. Krowy układały się już do snu, koń kończyły skubać soczystą trawę, kocięta leżały na ciepłym sianku pod czujnym okiem kotki. Kwoka ze swymi kurczątkami od dawna siedziała już w kurniku, a w psiej budzie słodko zasypiały cztery zmęczone szczeniaczki przytulone do mamy. Kogut też poszedł już spać. Jutro musi wstać najwcześniej, żeby o poranku obudzić gospodarzy i wszystkie zwierzęta. Koniec.